Dzień dobry, nazywam się Arkadiusz Ornoch i pracuję w firmie Timac Agro Polska jako doradca techniczno-handlowy. Dzisiaj pokrótce chciałbym przedstawić Państwu problem, jaki może występować w chlewniach, oborach czy też kurnikach w związku z nadmierną wilgotnością. Zapraszam. Tak jak obiecałem, zajmiemy się tematem osuszania. W tym wideo przedstawię Państwu takie zagadnienia jak wpływ nadmiernej wilgotności na zwierzęta, jak sobie radzić z problemami zbyt wysokiej wilgotności, co zrobić, aby szybko i skutecznie pozbyć się nadmiaru wody, a na koniec, jako bonus, pokażę 4 produkty w akcji. Dokonacie wyboru Państwo sami. Zacznę od pierwszego punktu, czyli jaki wpływ na zwierzęta ma nadmierna wilgotność. W ciągu cyklu produkcyjnego wysoka wilgotność powoduje szereg problemów takich jak mastitis, choroby skóry oraz kończyn, wysoki poziom komórek somatycznych w mleku, czy też choroby związane z występowaniem patogenów środowiskowych. Dlatego tak ważne jest utrzymanie odpowiedniej wilgotności w obiektach. Jak sobie radzić z tymi problemami? Standardem w gospodarstwach powinno być stosowanie preparatów do suchej dezynfekcji. Szczyt zastosowania tych produktów przypada na okres od jesieni do początku wiosny, ponieważ wilgoć w pomieszczeniach inwentarskich właśnie wtedy wzrasta najmocniej. Niestety moje doświadczenie mówi, że nie wszędzie takie preparaty są stosowane, głównie z powodów oszczędności. Natomiast środki do suchej dezynfekcji mają za zadanie obniżenie wilgotności poprzez związanie nadmiaru wody występującej w ściółce. Ponadto taki preparat działa również dezynfekująco. W ten sposób obniżamy ryzyko występowania wcześniej wymienionych chorób. Dawkowanie zaś takiego preparatu mieści się w granicach od 50 do 100 gram na metr kwadratowy, czyli są to preparaty stosunkowo wydajne. Zwracam jednak uwagę na efektywność stosowania takich rozwiązań, ponieważ nie każdy produkt jest tak samo efektywny, co postaram się Państwu pokazać na krótkim filmie. Zapraszam na prezentację. Do porównania i kontroli działania użyłem trzech produktów najczęściej używanych przez hodowców oraz naszego Actisanu 360. W każdej miarce znajduje się 50 g wody oraz 50 g produktu. Po zmieszaniu preparatu i rozpuszczalnika, w tym przypadku wody, odczekamy 10 minut i zobaczymy, jaki efekt będzie w każdym z pojemników.
Actisan 360 wiąże wodę, nie powodując przy tym powstawaniu błota, co przekłada się na zmniejszenie ryzyka i poślizgnięć zwierząt oraz mechanicznego uszkodzenia rogu racicowego. Co ważne, preparat ten nie powoduje efektu naturalnego parowania wody, więc efekt osuszania jest jeszcze lepszy. Efekt osuszający jest bardzo ważny dla komfortu termicznego zwierząt i ma bezpośrednie przełożenie na ilość czasu, jaki zwierzęta odpoczywają, co jest niezwykle ważne w przypadku krów, ponieważ odpoczynek równa się przeżuwaniu paszy. Jak mogliście Państwo zauważyć, w prostym eksperymencie produkty przeznaczone do tego samego zastosowania mogą się diametralnie różnić efektywnością. Zwracam tutaj uwagę na produkt Actisan 360. Jest to produkt firmy Timac Agro. Jeżeli zaciekawiłem Państwa tymi rozwiązaniami, zapraszam do kontaktu. Mój numer telefonu jest widoczny pewnie gdzieś tutaj. Do usłyszenia i do zobaczenia w terenie.